O, tutaj był nasz pierwszy postój z tym. Jak on ma? Z Danielem, nie? Pamiętasz na tej stacji?
A i ten kupił... Nie, on...
Znaczy tutaj on chciał, nie wiem, gazu, no ale nie było.
Ta, ale... A nie, on w Tesco kupił te odświeżacze powietrza.
A no wiem, ale tutaj chciał gazu, a chyba nie było. Coś takiego było.
Paweł.
Drzewiany, jedziemy do Pauliny.
Pierdzielimy się srebrną, tak, jedziemy na drzewianie.
No. A ty mnie tu przez pasa nagrywasz. Nie ma mnie. Cenzura.
Ja też spałam.
Ty, a na tej stacji też tam parkowaliśmy z tym. Z tym kurwa jak mu tam.
Tańczycie?
Trutka wyłożona. <laughs> Trutka na szury wyłożona. No co tak kurwa trzaskasz? Idzie Sebus, wraca Sebus. Szybko, póki jest miejsce, żeby stanąć. <laughs>
Spoko. Ja pierdzielę.
Buzi? Buzi?
No nie rób siary, ja.
Jestem w skarpetkach.
Nie, nie możesz wyjść. Ty, ale ja z tym mam jechać?
Nie, ja to biorę.
<laughs> To dobrze.
O!
Ale mi... Ale czuję w tym kręgosłupie. Ja. To gdzie jest operator? Wakacje będziemy mieli w Anglii.
Dopiero!
O, rumcajs.
Słyszeli.
O, nasz rumcajs.
Weź się Luśka ogarnij.
Nie.
Dobra, idziemy.
<laughs> Tak, idę.
Co za...
Ja nie mogę. Nie ogarniałem. Taka... Nie wiem, jakby to nazwać.
Tam to była skrzynka z bezpiecznikami, tymi przełącznikami.
No właśnie, tego świata.
Nie widać w CTN.
Tu jest fotoradar.
Nienawidzę.
A nie musi być widać.
O już. A przez chwilę było widać.
On nawet zdjęć, no przebitą szybkę nawet miał.
Ktoś w niego przypieprzył i tam miał turbo rozjebane. O, widać jakby ktoś pierdolnął w niego. Tirem jakimś.
No ten to ładnie siedzę na kasie.
No proszę.
Szlak.
Baja, pa.
Korzysta z tego, z niższego spalania, opływa nas w powietrzu, wiesz. <laughs>
Jadą, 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 jadą.
Ty, Luśka, co robisz?
Gram.
A ja też gram w Need for Speeda, tylko że na żywo.
Na live'ie.
Schwarzer Dresscode, Spaceship, Facelift, Panamera Flow. Wir sind die Organisation, Undercover Cage Fight, Mitternacht ist Stage Time, Late Night, Panamera Flow. Ey yo, schwarzer Dresscode,
Kurwa, cwaniaczek, patrz.
Jak na przykład...
Spaceship, Facelift, Panamera Flow.
Kurwa, mogłem to zrobić to samo w sumie.
Wir sind die Organisation, Undercover Cage Fight, Mitternacht ist Stage Time, Late Night, Panamera Flow.
Daję.
Panamera Tech Art, Pechschwarz, Nappa-Leder.
No widzę.
Schöne Grüße an den Hurensohn vom Mathelehrer. Oh, Black everything wie ein Satanist.
Ty, a ogólnie ten...
In Style, Cover Bitch auf dem
Teraz sobie śpiewasz.
Panie Paweł, mogłem go kurwa brać, padam jedzie kurwa.
Beifahrersitz, yeah. Mein Opa kam mit zwei Koffern her und sein Enkel wird ein scheiß Millionär.
Mogłeś go brać, jakbyś tira przywiązał.
Nagelneue Nike Air.
Ale tu much lata jakiś.
Nie wieder Nachtschicht und Offset. Bitches schick mich in die
Nie wiem.
Hej.
Co ja chciałem mówić?
Nie wiem właśnie o czym.
Google Map.
Siema.
Już nie.
Jadą, jadą, jadą. Andzej w drodze.
Kurwa.
Andzej. Andzej w drodze. Pogadaj, przedstaw się, powiedz, że jesteś Andzej.
Cześć! Jestem Andzej. Jedziemy sobie. Byśmy pana zabrali, a miejsca nie ma. No, tam pan stał na przystanku, czekał, może ktoś go zabierze. Ale tak zbytnio miejsca nie ma, a poza tym nie wiadomo, czy coś do jedzenia ma. No, my głodni ogólnie jesteśmy. Znaczy, no, ja jestem. Zgłodniałem, ale...
Dałem ci chipsy przecież.
No, chipsy dostałem, ale chipsami się zbytnio nie najadłem. I też dopiero po skończeniu chipsów się zorientowałem, że mogłem sobie piwo otworzyć i by było lepiej, ale no, też nie pomyślałem. Masakra.
No.
Podobno postój dopiero za Poznaniem. No i dopiero też tylko na Shellu, no to już w ogóle. A, bum.
Andzej i jego historię życia.
No, jedziemy.
No.
I Sebuś.
Nie ma sobie.
Prowadzi Sebuś. Sebusia nie można denerwować, bo on prowadzi.
No.
Pozabija nas wszystkich.
Kijowo się nim w trasę jeździ. Na góry fajny jest.
No.
Już możesz włączyć. Na ile włączałeś?
Co?
Na ile włączałeś wcześniej?
No.
Sprzedaż mnie.
Ja pierdolę, ile świata.
A dziadek się zasnął.
Ile świata, ja.
Już byliśmy.
Co? Ale gościu na zdjęciu.
A jak wy byliście? Co robiliście?
Nie wiem, spacerowaliśmy i...
Aaaa! Jakież fajnie mówię. A, 120. Co ty robisz?
If what you heard.
Tak!
Like the fucking bird. Patrz, patrz, machajcie, machajcie wszystkim.
Ale co, że nie mamy machać?
Aż takiego silnika nie ma.
Dobra.
No, można i tak.
Powoli można... Taką trasę jechałem bez otworzenia piwa? Masakra. Weź mnie nie nagrywaj.
To dla nieletnich! Nie wolno.
Luśka, co za...
Nie patrz.
Ja chciałem się na...
Nie możesz patrzeć.
Katowice.
Ale jebie.
On nie widzi.
Tak widziałem.
Oh.
Dziwne to było.
Haus auf, ohne Jux.
Po co za
Bo drugi dziwny jechał. A on nawet świateł nie ma włączone. Powinien mieć.
Wiesz co, chyba nie ma obowiązku.
Trzy. Pokaż.
Nie ma obowiązku światła.
Nagrywam.
Jesteś pewien?
Przy holowaniu, tak. Powinien mieć taki trójkąt.
Moje girki.
No trójkąt, albo
Ma.
Ale świateł nie musi, wiesz?
powinien mieć trójkąt, a jeśli nie ma, to awaryjne. Z tego co wiem.
Czekaj, to jest jednopasmowe rondo?
Albo...
Jedno.
O, to nie.
Pa, tutaj na skróty mogłem go ominąć akurat, widzisz?
Se leży.
Pa.
Jadą, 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 jadę ulicą, opony asfalt drą, pingwiny jak zobaczą drzewo na zawał umerą.
Jadę ulicą.
Hej!
Tu!
Ale jest...
Ja bym sam jechał, pocisnął. No tak jak ogólnie jak z kimś bym miał jechać, to nie chciałbym też tak zbytnio. Jak się rozjebać, to samemu, kurde, a nie wiesz co chodzi. Najgorsze jest, jak się rozjebiesz, zginą pasażerowie, a ty przeżyjesz. Ej, no się, kurwa.
Ej, ogarnął. Taki kurde rejon cały, nie? Wszystko to samo. Nie no, tutaj bez przypału to chyba trzeba zwolnić trochę.
Oh no!
No.
Uderzyłam. Nagrywasz? No nie.
Patrz. Luśka.
Mnie nagrywa jak piła. Sok jak w kowie.
Wszystko.
Ale to...
Jedziemy? Tak. Ale was nie widać, kochanie.
I dobrze.
Nie, w ogóle nie widać się tego.
Ciemno jest. To i tak by nie było nic widać.
Tak.
Lusterko i GPS zasłania.
Powiem wam, że <clears throat> taki sam się w Szwecji mija, jak się do Norwegii jedzie.
Wow.
Taki sam most. Prawie taki sam.
On w ogóle nawet ostrości nie łapie.
Jak nie? Przecież jest słychać.
No teraz ta. A przed chwilą w ogóle nie.
No a jak źle kierujesz?
Ale takie też można dać do filmiku, nie? Jak tak muzę się podłączy.
Czy ja wiem?
Łapie z...
Ale kurwa, jakbyśmy normalnie do New Yorku wjeżdżali.
Ja.
O Jezu, ale
Przeżyj będzie.
miałam przyjeżdżać taki w tym, w Toruniu. Przejrzyj do
Nie pasuje ta piosenka teraz. Od razu mówię.
Zapierdalamy. <laughs> Ty, ale te światła dają, co?
No.
Nas wzięła.
A ja nie miałam ostrości.
Teraz zszedłem do nie na łóżko. No. Chociaż tyle dobrego. Co to jest? Aha, elektryka. Boże święty.
Nas czeka pobudka.
Jesteśmy.
Weź. Idź, bo się zhejtuję. Ja idę sobie bluzę na wieszaku powiesić.
Andzej.
Andzej.
Nie, bo ona nagrywa, ja się nie rozbieram teraz.
Na co oni patrzą?
Na owce.
Oni patrzają.
Bo tam jest druga.
A w ogóle jak te krowy tam weszły?
Gdzie jest druga? Krowy.
Jak te krowy tam wszedły?
No, z drugiej strony, przecież one to ma...
Jak z drugiej strony?
No tutaj przy płocie one chodzą.
A Jolka przerwała zakład. Ale nie no, zobacz, jakie tam jest spod za chwilę.